No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanika i prawdopodobnie ostatnim odcinku z budowania Mustanga, czyli naszego wspaniałego pojazdu. Dziękuję wam za wszystkie komentarze, bo napisaliście mi tak strasznie dużo fajnych komentarzy do tego, jak można to poulepszać, jak można to pozmieniać i tak dalej. I teraz, słuchajcie, to jest ostatni odcinek z budowy Mustanga najprawdopodobniej i nie ostatni odcinek ze Scrap Mechanika, więc piszcie mi koniecznie wasze pomysły na nowe rzeczy, które będziemy robić. W przyszłym odcinku zrobimy sobie przegląd starych rzeczy, które robiliśmy w Scrap Mechaniku i na pewno zaczniemy budować jakieś rzeczy nowe, które wy oczywiście napiszecie w komentarzach. A teraz z waszych komentarzy to, co tutaj się znalazło, to przede wszystkim otwierany bagażnik zrób zio, to będzie lepiej wyglądało. I zrób jeszcze obniżony dach o jedną kratkę i to pewnie też zrobimy. Pamiętajcie, żeby stawić łapkę w górę, jeśli wam się spodoba ten odcinek. Obowiązkowo zasubskrybujcie kanał razem z dzwonkiem, bo bez tego nie dostajecie powiadomień o nowych filmach. Dzisiejszy plan jest taki: obniżamy dach o jedną kratkę, robimy otwierany bagażnik, chowamy wszystkie systemy, które zrobiliśmy jak dotąd tutaj do środka i budujemy całe wnętrze, tak żeby tu już zacząć wykańczać powolutku. Teraz muszę dobrze pomyśleć, w którym miejscu muszę odpiąć ten dach. Chyba w tych miejscach będzie najoptymalniej. Czyli zrobię to o, w ten sposób. Okej. Samochód mi się rozpadł na dwie części! O nie, <laughs> nie przemyślałem tego zupełnie. O kurde, on był nieposkładany w tym... No świetnie, słuchajcie, po prostu zrobiłem sobie <laughs> teraz niezłe kuku. Dobra, jak widać, najprawdopodobniej... <laughs> Jak ja to zrobiłem? Dobra, robimy awaryjne odbudowywanie. To nie powinno być jakoś bardzo skomplikowane, ale kurde, muszę te belki przytwierdzić jakoś do karoserii, żebyśmy mieli ramę od dołu też przytwierdzoną. Spójrzcie, no, kurde, zupełnie nie pomyślałem o tym, że to może w ten sposób odpaść. Dobra, jak przyczepię to teraz tutaj, dobra, wszystko mamy na swoim miejscu, tak jak powinno być, to się wszystko zgadza. I teraz tak, dlaczego to się nie trzyma? Ale czy to mogę otworzyć? Chyba nie mogę tego otworzyć, coś się teraz popsuło jeszcze na dodatek. Aha, jesteśmy na podnośniku. Otwieramy drzwi i teraz... Okej, wszystko jasne. Dobra, tymczasowo musimy wstawić tutaj takie rurki, które będą nam po prostu to trzymały. Myślę, że to będzie w miarę taka bezpieczna sprawa. Czekajcie, teraz to połączmy jeszcze, jeśli się da. Um, muszę to zrobić najprawdopodobniej na podnośniku, wtedy będę mógł je bez problemu połączyć. I teraz, słuchajcie, musimy jedyne co zrobić, to złapać... O, one są już połączone, no dobra. Czyli teraz jeśli dach odepnę w tamtym miejscu... Dobra, wszystko się trzyma jak należy. No kurde... <laughs> Że zdziwiłem się jak nie wiem co. Nie spodziewałem się zupełnie, że coś takiego tutaj zrobiłem. No dobra, plan kolejny jest taki. W tym momencie dobrze byłoby usunąć te dwa klocki w dachu z jednej strony i z drugiej strony i znaleźć miejsce, w którym możemy przytwierdzić ten dach, tak żeby on w miarę dobrze wyglądał. Na pewno usuniemy też te, te elementy, które znajdują się tam. I jeśli to zrobimy dobrze, to nawet nie trzeba będzie dużo kombinować tutaj z układaniem nowych elementów, bo ten dach, on powinien się bardzo łatwo tutaj przyłączyć jakoś w dół o jedną kratkę. Tylko teraz trzeba by znaleźć właśnie optymalne miejsce, w którym możemy to zrobić. Na pewno to trzeba by usunąć. Okej, i dach jest już teraz przytwierdzony tylko z tyłu, tylko z jednej strony, chyba tylko w tym miejscu. Ym, dobra, zrobię w takim razie to tak. Weźmiemy sobie ten klocek Przytwierdzę go tu. I do niego przytwierdzimy za chwilkę dach, jak tylko go odepnę. Uwaga. Dobra, dach odpadł i musimy złapać chyba w tym miejscu za pomocą welding tool, przyczepić go o tutaj. Dobra, wydaje mi się, że obniżyłem dach. Obniżyłem dach, wygląda lepiej, ale ten tył trzeba byłoby złagodzić troszkę, tak żeby on schodził troszkę bardziej, troszkę bardziej do przodu. Nie wiem, czy widzicie to, to, co się teraz wydarzyło, nie? I będzie zdecydowanie lepiej wyglądał teraz ten samochód. To jest właśnie to, czego brakowało. Ten dach był odrobinę za wysoko. Teraz mamy takiego poloneza trochę kształtem, ale to zaraz wszystko skorygujemy. Żeby zrobić ten bagażnik, teraz się zacząłem zastanawiać, czy Mustang jest hatchbackiem, czy ma otwierany bagażnik bardziej na zasadzie typu sedan, czyli otwiera się tylko ten element. Hatchback od słowa hatch, czyli właz, otwieramy po prostu taki gigantyczny włazior aż od y, po prostu dachu i tak się otwiera razem z szybą do góry. Nie wiem, to y, wydaje mi się, że zrobimy wersję hatchback, to chyba będzie zdecydowanie lepiej wyglądało. Dobra, przebudowałem cały element, wygląda na to, że teraz powinien się otwierać. Mam nadzieję tylko teraz, że uda się to otworzyć tutaj bez żadnych konfliktów z elementami, które mamy tutaj. E, dobra, dajmy sobie szybciutko kontroler, czyli klasyczny schemat do e, <laughs> otwierania czegoś na szybko. Podłączmy sobie od razu te łożyska, przynajmniej jedno łożysko do tego, cyk, gotowe. Bazowo ma być zero stopni i teraz w niebieską stronę chcemy zrobić obrót o trzydzieści stopni. Zobaczmy, co się wydarzy. Nic się nie wydarza. Czy my jesteśmy na podnośniku teraz? Czy też nie? Nie jestem prawdopodobnie na podnośniku. Czyli mamy jakiś konflikt z elementami. Najprawdopodobniej któreś elementy nam blokują tutaj możliwość obrotu. Zrobimy teraz. W dalszym ciągu nic się nie dzieje. Hm. <laughs> Gdzieś muszę mieć coś, co mnie blokuje. Bardzo możliwe też, że te elementy nie chcą stąd wyjść za bardzo. E, czy jak uderzę młotkiem? Hmm, to wygląda, jakby było scalone, nie? Ale patrzcie, patrzyłem na to w momencie, kiedy było auto na podnośniku i kiedy auto było na podnośniku, to miałem bardzo wyraźny wgląd w to, że te elementy są osobne. I jak to teraz rozwiązać? Czekajcie, dobudujmy sobie tutaj szybkie schodki. Zrezygnowałem z budowania z tamtych krat, koła są jednak wygodniejsze do szybkiego budowania <laughs> schodów. I teraz tak, spójrzcie, to stacjonuje jako pojedynczy element, który jest przytwierdzony do łożyska z jednej strony i do łożyska z drugiej strony. I teraz, co tutaj mnie blokuje? Czy te elementy mnie blokują? Muszę potestować koniecznie, które elementy tutaj mogą być problemem przy otwieraniu takiej konstrukcji. No i teraz y, musimy zdjąć się jeszcze z podnośnika, czyli cyk. Uwaga. Dalej nie działa. Hm. <laughs> Nie wiem, w którym miejscu i dlaczego. Okej, dobra, znowu się nie zapisała wartość w tym, w kontrolerze. Okej, teraz możecie zobaczyć, że coś tam się podnosi, ale jest problem z, jest problem z blokadą, czyli blokujemy się tutaj o ten element. Na razie w formie testowej wyciąłem cały ten element i teraz oczywiście wszystko się otwiera. Wygląda całkiem spoko, ale nadal chciałbym zrobić to tak, żebym miał jakoś to w miarę ładnie i estetycznie zrobione. Trzeba jakoś to będzie dobudować. Ewentualnie, wiecie co, ten cały element mogę spróbować zrobić tak, żeby on był przyczepiony do klapy. Cały ten element, który mamy tutaj, cały ten element, który nachodzi z tyłu. Czyli te wszystkie sześć elementów, czy tam osiem elementów, które jest tutaj, przytwierdzimy do klapy. To jest pomysł.
Tadam! Otwierany będzie w ten sposób, także będziemy mieli nawet większy, lepszy dostęp do bagażnika. To znaczy i tak go nie będziemy mieli najprawdopodobniej, ale wszystko jest tak jak należy, słuchajcie. Otwiera się, otwiera. Okej, kolejną ważną rzeczą jest kontrolowanie tej bryły samochodu. Wydaje mi się, że wygląda całkiem, całkiem spoko. Ewentualnie ten narożnik, który jest tam, można byłoby jakoś go lekko yy, w tą stronę zrobić, ale teraz to już auto zaczyna wyglądać nawet tak, jak powinno. Tylko te wykrzywione <laughs> koła z przodu troszkę nie do końca nam tutaj robią wizję auta tak, jak powinno być wszystko. To czekajcie, zróbmy to szybciutko ekspresem sobie. Spróbuję to po podpinać tak, jak wszystko powinno być, czyli tutaj o, do tych łożysk i musimy je chyba odwrócić. I teraz wszystko się zgadza, w lewo, w prawo. Dobra, auto wygląda zdecydowanie lepiej, kiedy obniżyliśmy dach. Dziękuję wam bardzo, bo to jest z waszych pomysłów. Otwierany bagażnik również jest z waszych pomysłów. I teraz, skoro już zrobiliśmy bryłę auta, mamy otwierane wszystkie elementy, które chcieliśmy mieć otwierane z zewnątrz, pora przenieść wszystkie mechanizmy sterownicze do środka i popodpinać to do naszej e, konsoli, do naszego kontrolera tutaj, żebyśmy mogli przyciskami na klawiaturze operować wszystkimi otwieranymi elementami. Jeszcze zanim zacznę robić wszystko na stałe, wykorzystam jeden z waszych pomysłów, który mi też napisaliście. Z racji tego, że mam straszny problem z wysiadaniem. Cały czas jak wysiadam, to ląduję głową w suficie, a chciałbym zrobić tak, żeby postać wysiadała mi od razu na zewnątrz. Możemy zrobić to tak. O kurka. Dobra. <laughs> Tego nie przemyślałem. <laughs> Nie powinienem tak tego bezmyślnie usuwać. Możemy podnieść sobie o jedną kratkę do góry nasz fotel, który mamy tutaj i wtedy, w momencie, kiedy będziemy wysiadać, powinniśmy wysiadać od razu nad naszym pojazdem. No i przy okazji nawet widać naszą głowę tutaj i jesteśmy w stanie sami widzieć coś, co znajduje się tam z przodu, to możecie też zobaczyć. To jest rzecz, z którą ubole- ubolewałem, bo moja postać widziała tylko deskę rozdzielczą w tym samochodzie, a teraz jestem w stanie zobaczyć coś więcej. No i pojawiam się dalej w złym miejscu. Hmm. No, jeden klocek wyżej to już będę głową siedział w suficie. To nie jest chyba zbyt dobry pomysł. Odkryłem już mniej więcej... Nie, chyba to nie. To myślałem, że będzie działało, a jednak nie. <laughs> Dalej jest problem z wysiadaniem, ale odkryłem, że jak wsiądę na miejsce pasażera, to mogę wyskoczyć z samochodu bez problemu. Dobra, jeszcze jakoś to na pewno ogarnę, żeby działało. A w tym momencie zajmiemy się przenoszeniem wszystkich mechanizmów, czyli tak, mechanizmy stąd pousuwajmy wszystkie. One nie są mi w ogóle potrzebne w tym momencie, nawet te ustawienia, które w nich były, są bardzo mało istotne. Także najbardziej dla mnie, najważniejszą w tym momencie rzeczą będzie powsadzanie tego w jakieś fajne miejsce. I moim fajnym miejscem, moim fajnym wyborem miejsca było miejsce pod siedzeniem kierowcy, bo to jest fajne miejsce, które jest mało potrzebne w sumie do czegokolwiek, można je wykorzystać. Nie chcę umieszczać takich rzeczy w silniku, już wam mówię dlaczego. Wcześniej już ustaliliśmy, że w silniku będzie prawdopodobnie znajdowała się atrapa silnika, która będzie pracowała i wyglądała jak normalny, prawdziwy, działający silnik. Nie wiem, czy to się uda, mam nadzieję, że tak. I teraz tak, żeby zrobić tutaj nasz fajny mechanizm, możemy zrobić to tak, że będziemy układać te kontrolery może w tych miejscach.
Z zewnątrz je sobie zakryjemy jeszcze z tamtej strony jakimś klockiem. I będziemy mieli wszystkie rzeczy do kontroli poukrywane w dość ładny sposób. Tak mi się wydaje. A może w tą stronę je poumieszczać? Dobra, zaraz to wszystko poplanuję jakoś i poustawiam. Jakiś czas temu potrzebowałem bramki, która będzie mi działała w taki sposób, znaczy bramki, raczej zestawu bramek logicznych, całego układu, który będzie działał mi tak, że za pomocą jednego przycisku jestem w stanie włączyć i wyłączyć jakiś obiekt. I znalazłem gdzieś na YouTubie, nie pamiętam, albo może na Discordzie Scrap Mechanika, tak mi się wydaje, że chyba tam to było. Znalazłem, jak zrobić przełącznik za pomocą jednego przycisku, zrobić tak, żebyśmy mieli sygnał wejściowy i wyjściowy. Już wam tłumaczę, jak to jest mniej więcej skonstruowane. Pierwsza bramka, mamy N O R, w następnej bramce mamy A N D. Z przycisku prowadzimy połączenie pomiędzy jedną i drugą bramką i z bramki N O R do bramki A N D również robimy połączenie. Następnie z bramki A N D do trzech bramek X O R robimy yy, połączenia pojedyncze, plus pomiędzy nimi musimy zrobić pętlę, czyli łączymy jedną z drugą, drugą z trzecią i trzecią z pierwszą. I z ostatniej robimy wyjście sobie do obiektu, który chcemy mieć włączony lub wyłączony. I w tym momencie możecie zobaczyć, że nasz mechanizm działa. Dość skomplikowane, ale jak już nauczymy się raz coś takiego zrobić, to jesteśmy w stanie większość przełączników zrobić sobie na jeden przycisk. I po co mi to jest? Właśnie, już wam tłumaczę, po co mi to jest. Zrobimy sobie w tym momencie drzwi otwierane za pomocą jednego przycisku, który będzie znajdował się na zewnątrz. Będziemy wciskali przycisk i będą się otwierały drzwi. Będziemy wciskali przycisk jeszcze raz i będą się drzwi zamykały. Plus ten sam przycisk będzie przyczepiony do naszego mechanizmu jakby w tym, w, jak to się nazywa tutaj w, przy fotelu. Tak, dokładnie tak to zrobię. Uwaga, szybko to przebuduję. Przypinamy nasz mechanizm do przycisku i w tym momencie, uwaga, zdejmujemy to, klik. Coś się jakby dzieje, ale raczej wibracje póki co. Okej, chyba coś popsułem. Muszę chyba jeszcze raz to przemyśleć. Dobrze, <laughs> ten, te drzwi nie do końca się otwierają. Dobra, już rozumiem. Przycisk miałem przyłączyć do dwóch pierwszych bramek, a nie do tylko pierwszej. Także wszystko działa, słuchajcie, z tej strony mamy to podłączone, idę na drugą stronę i koniecznie tutaj muszę zrobić dokładnie to samo. Czyli łączymy z jedną bramką, z drugą bramką i w tym momencie, słuchajcie, kliku, klik, zamknięte, klik i otwarte. I teraz te same rzeczy możemy sobie, to będzie jedynka drzwi lewe i dwójka drzwi prawe. Będziemy mogli sobie otwierać z perspektywy widoku kierowcy, czyli teraz, słuchajcie, otwieramy drzwi lewe, drzwi lewe otwarte, drzwi prawe otwarte i równocześnie możemy je sobie zamknąć. Także wszystko jest świetnie, słuchajcie, nasz mechanizm działa, teraz tylko trzeba by jeszcze zrobić mechanizm taki sam do klapy bagażnika. Kurde, <laughs> wysiadanie stąd dalej jest jednak problemem. Taki sam mechanizm do klapy bagażnika i do, klapy, do maski z przodu.
Wygląda to bardzo potężnie, <laughs> ale jest bardzo proste w konstrukcji tak naprawdę. Słuchajcie, mamy w tym momencie przypięte cztery przyciski, cztery przyciski, które odpowiadają za otwieranie wszystkich elementów, które chcemy. Możemy otworzyć sobie maskę, możemy otworzyć sobie bagażnik. Jakoś nie wyglądają zbyt imponująco ani maska, ani bagażnik otwarte, ale to nie ma takiego znaczenia. Słuchajcie, wszystkie cztery rzeczy możemy sobie odpalić. cztery, trzy, dwa, jeden. Wszystko pozamykane tak jak należy. Dalej z wysiadaniem jest problem. No i mamy to przygotowane. Dobra, trzeba przyłączyć tutaj dach, bo to jest rzecz, którą zrobiłem w, na początku odcinka i nie skończyłem jej robić. I następnie wizualnie wszystkie rzeczy, tak jak widzicie, w tym momencie też zrobiłem tutaj już wstępny tunel środkowy, który idzie do tyłu. Zacząłem zabudowywać z tyłu za fotelami trochę jak to wygląda. No i myślę, że przód, czyli całą deskę rozdzielczą tutaj zaraz przygotujemy. Szybka rekonstrukcja przodu i nasz Mustang zaczął uzyskiwać taki coraz bardziej klasyczny wygląd, jednak nie wygląda jak taki nowoczesny, tylko właśnie bardziej taki oldschoolowy. Dobra, pora się zająć teraz robieniem najważniejszych rzeczy, czyli, znaczy najważniejszych, no mniej ważnych rzeczy, czyli tego, co będzie w środku. Muszę całą tą deskę jakoś tutaj zaprojektować, zastanawiam się, jak to zrobić, bo nie mam za bardzo jak się dostać do środka. Myślę, że otwarcie maski, czekajcie, nie ten przycisk, ten przycisk, o, otwarcie maski jest tutaj bardzo dobrym pomysłem, bo dzięki temu będę w stanie wejść do środka i ze środka zacząć to jakoś budować. Kurde, to jest super skomplikowana sprawa. Muszę zostawić jeszcze miejsce oczywiście na to, żeby skonstruować ten cały silnik wewnątrz, który będzie się w miarę ruszał. To powinno być H V osiem, nie? Czyli powinniśmy mieć tłoki po dwóch stronach, które się będą ruszały. Jakoś tak to zaraz spróbuję skonstruować. No a teraz, słuchajcie, deska rozdzielcza, czyli czekajcie, to będzie... Okej, to jest chyba bagażnik. Chcę zamknąć to. O, zamykamy maskę i zaczynamy zabawę z deską rozdzielczą, czyli trzeba skonstruować ją tutaj od przodu, tak żeby to wyglądało jakoś w miarę prosto. I to nie jest żaden jakiś wielki problem, słuchajcie, zrobimy sobie tak. No i już mamy prawie gotowe. <laughs> Spójrzcie na to tylko. Układamy sobie tutaj, o, w tym miejscu kilka takich prostych elementów. Tutaj fajnie byłoby radio dodać. Ok, czyli ten element jednak e, myślę, że skonstruuję tutaj za chwilkę. Na pewno jest jakieś radio w tym, jestem prawie pewien, że coś takiego widziałem. Jest takie o radio. Fajniej byłoby mieć radio, które wygląda chyba jak kontroler. Kontroler wygląda bardziej jak radio. Takie mam wrażenie, że jak go ustawimy sobie o tutaj, o, no to to jest totalnie radio samochodowe. Więc zróbmy to tak. Tutaj, o, umieścimy sobie coś, co będzie wyglądało jak taka deska rozdzielcza. Tutaj będzie schowek na rękawiczki. Nie zrobię go otwieranego, bo nie przesadzajmy już. Oczywiście. I teraz muszę jakoś tutaj się dostać. O, w ten sposób. Czekajcie, chyba gdzieś postawiłem klocek, tam postawiłem, nie chciałem. Tutaj dobudujemy sobie nasz kontroler. Kontroler, który jest idealnym radiem z wyglądu. I zabudujmy sobie to wszystko od góry. Taram! I mamy w tym momencie deskę rozdzielczą z tej strony zrobioną. Jeszcze tylko trzeba byłoby zrobić coś a la zegary po stronie, yy, po stronie kierowcy. I to jest chyba... W sumie on ma jeden zegar. Nie wiem, chyba nie będziemy tutaj przekombinowywać jakoś tego specjalnie. W sumie dopóki nie potrzebuję teraz fotelu pasażera jeszcze, no postawię go na samym końcu, to mogę teraz się tędy dostawać. To będzie całkiem rozsądne podejście. Czyli tak, musimy teraz w tej konstrukcji... Kurde, boję się, że jak pousuwam te klocki, które tutaj leżą, to będę miał bardzo słabą sytuację. Uwaga. O, dobra, nic nie odpadło. <laughs> Wszystko się trzyma jak należy. Jak się wszystko trzyma jak należy, to jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Dobra, teraz tutaj o z tyłu też jest jakaś rurka. Kurde, jakoś to muszę poprzytwierdzać, tak żeby przypadkiem mi nic nie odpadło znowu. Dobra, to będzie chyba dobrze. To i to. Okej, sztosik. Nasze auto póki co y, ma bryłę pojedynczą, nie rozpadło się na ten, na części pierwsze. Jak zamknę drzwi, okej, tak to wygląda. Tutaj można by teoretycznie jeszcze wnętrze drzwi zrobić. Nie wiem, czy aż tak bardzo chcemy się bawić w takie rzeczy. To jest już raczej zbędny detal, tak bym powiedział. Skupię się tylko na tej desce rozdzielczej. Yy, I teraz musimy ją, ale chyba od drugiej strony dobudować. Czyli teraz sporo biegania mnie czeka na jedną i na drugą stronę, żeby tutaj jak najwięcej móc się dostać do tych elementów. Ok, tutaj nie mogę nic już budować, bo to już jest kokpit, który mi zasłania. No dobra, jakoś to muszę chyba inaczej do tego podejść. Spróbujmy zacząć budować odtąd. Czyli tak, w tym miejscu zabudować to jakoś delikatnie. Hmm, jak zrobię tak, to już maska z kolei mi się niekoniecznie chce tutaj dobrze otwierać. Ale to chyba jest jedyne rozsądne podejście. Chociaż mogę jeden klocek do przodu to chyba zrobić, bo mam wolną przestrzeń dokładnie, mam wolną przestrzeń tutaj, czyli mogę konstruować sobie jeszcze na tych bramkach logicznych, które stawiałem w środku. No dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, wszystko powoli zmierza ku końcowi. Zaraz to jakoś jeszcze spróbuję doszlifować. Strasznie ciężko jest dostać się te teraz do tych pojedynczych elementów. Powinienem chyba wcześniej zacząć budować jednak wnętrze auta, a dopiero na końcu zajmować się już całą resztą. Eee, także teraz dostajmy się jeszcze do środka, dokończę to wszystko, zaraz zrobimy sobie jakieś ładne malowanko i zobaczymy, jak nam to będzie wszystko wyglądało. Ciemno-szary na podłodze i myślę, że jakieś takie odcienie czarnych i, i tym podobnych kolorów na cały kokpit sobie zastosujemy. To będzie chyba fajnie wyglądało, jak zrobimy sobie tak, żeby to było czarne. Miał być czarno-czerwony nasz Mustang, więc zrobimy tak, że wewnątrz... Czekajcie, zamknę sobie tylko klapę. Wewnątrz auta też będzie dość czarno to wszystko wyglądało. Ewentualnie zaraz jakiś akcent czerwony dodamy gdzieniegdzie, żeby cały ten design jakby był zachowany. Okej, spójrzcie, no, żadnej yy, dźwigni zmiany biegów na razie nie mam. Chociaż może zaraz znajdę, czy jest jakikolwiek element, który by się nadawał do zrobienia czegoś takiego. Teraz całą podłogę zróbmy jeszcze w kolorze e, ciemnoszarym. Kurde, zacząłem w złym kolorze to robić. W ciemnoszarym. Jak zrobimy w ciemnoszarym, to będziemy mieli tutaj fajnie takie dwa kolorki, które będą głównymi odcieniami. Okej. Okay. Kurde. O, to chyba się nie uda. Czekajcie, muszę usunąć ten pojedynczy klocek. Nie mogę się dostać tutaj do tego miejsca bez tego. Jak teraz... Okej. Teraz mogę to zrobić. I z tyłu jakoś... Dobra, to już od strony bagażnika spróbuję się dostać. No już teraz jest super, super męczące, jeśli chodzi o konstruowanie czegokolwiek tutaj. Dobra, weźmy sobie jeszcze tylko ten kolor czarny. Cyk, fotel jeden czarny, fotel drugi, który dodajemy tutaj też będzie chyba czarny. Tak myślę, że on będzie spoko wyglądał w takim kolorze.
Cyk. I mamy w tym momencie naszego Mustanga bardzo wstępnie gotowego. Bardzo wstępnie gotowy to on już jest tak od bardzo dawna. <laughs> No ale dobra. Do, deskę rozdzielczą tylko od tej strony jeszcze trzeba załatać. I słuchajcie, zaraz wam pokażę prawie efekt końcowy. I proszę bardzo, z tyłu zrobiliśmy wielką trumnę, to raczej po prostu bagażnik, ale gigantyczny wyszedł dzięki temu, że nie mamy żadnych mechanizmów, które byłyby ukryte z tyłu, ani w tej części właśnie jakby użytkowej. Dzięki temu, zobaczcie, mamy gotowy bagażnik, em, który nawet z tej strony jest dość dobrze przygotowany, bo jak teraz patrzę, wiecie co, chyba muszę podnieść to do góry troszkę. Jak teraz patrzę, to będzie fajnie zakrywał nam tutaj to, co się znajduje z tyłu nadkoli, znaczy z tyłu y, kół po prostu, to co będzie, ta, ta część będzie akurat widoczna. Buduję go akurat tutaj w tym wypadku z kamienia, także z budulca, wybaczcie mi, ale musiałem złamać swoje słowo, że nie będę z tego budować, e, ponieważ jest to najwygodniejsza opcja, żeby zrobić taką dużą powierzchnię, która ma taki lekko, e, wiecie, omszały jakby kolor, bo to chodzi, wiecie, o to, że to wyłożone jest takim fajnym, mięciutkim elementem, czy coś tam. <laughs> Dobra, weźmy sobie jeszcze ciemno-szary, pomalujmy podwozie z tej strony. Proszę bardzo. Podwozie jest gotowe, wszystkie elementy. Chcę jak najmniej żółtych elementów mieć tutaj widocznych, więc już w tym momencie jesteśmy na naprawdę dobrej drodze, żeby mieć to wszystko gotowe. Tutaj o jeszcze ciemno-szarym. Ten element powinien być chyba czarny, jeśli się nie mylę. Tamten element też, ok, udało mi się jakoś go kliknąć. Ten element, o, też pomalowany. Silnik pomalowany, w ogóle taki malutki silniczek do tak wielkiego pojazdu, to jest dla mnie niesamowite. No i jeszcze właśnie a propos silnika, musimy zrobić sam silnik, który będzie w stanie nam... O kurde, ale teraz ciężko się zrobiło. Musimy zrobić sam silnik, który będzie w stanie jakoś ten samochód napędzić, ale tylko wizualnie, bo oczywiście ten, ten dobry silnik to jest ten, który znajduje się tam z tyłu. Czy on ma maksymalną moc? On nie ma maksymalnej mocy, więc teraz słuchajcie, jak damy maksymalną moc, dobra, auto zaczyna nawet jechać. Spoko sprawa, powiem wam szczerze, wygląda fajnie, prowadzi się fajnie, tylko no ostatnią, tą jedną ostateczną rzecz chcę jeszcze dokończyć. Yy, upsi, yy, zrobiłem tak, że maskę mogę otworzyć, <laughs> ale już się nie da jej zamknąć. Wiem, co zrobiłem źle, wiecie co? Muszę poprawić tutaj jedną rzecz z przodu również. Kurde, i dalej to wysiadanie muszę naprawić. Muszę poprawić jedną rzecz, yy, mianowicie ten elementy deski rozdzielczej, które są widoczne tutaj z przodu, najlepiej byłoby zrobić z pochyłych fragmentów, czyli te dwa elementy powinny być z tego i w tym miejscu również powinny być z tego samego i tam gdzieś odpadł mi jakiś mały elemencik, ale to nie ma takiego znaczenia. Dobra, zamknijmy sobie maskę. Ok, zamknąłem maskę i wystrzeliłem się przy okazji. I teraz jak to będzie już w tym kolorze, to nie będzie najmniejszego problemu z otwieraniem niczego. Dobra, jeszcze tylko ostatni element, czyli tutaj ten fragment deski rozdzielczej.
One powinny być teraz już ok, nic nie powinno ze sobą kolidować i wszystko powinno być w jak najlepszym. Czyli weźmy sobie jeszcze kolor czarny, czarnym kolorem pomalujmy i możemy zajmować się tym, co jest dla mnie teraz ważne, czyli wnętrzem silnika. Jak to zrobić, żeby fajnie wyglądało? Kurde, ej, to jest straszna zagwozdka teraz, słuchajcie, ale to już jest ostatnia, ostateczna rzecz i samochód będzie opublikowany dla was, żebyście wy mogli sprawdzić, jak on wygląda, ewentualnie go przerobić, ewentualnie potestować, pojeździć sobie, bo, bo w jeździe on jest naprawdę fajny i naprawdę fajnie się tu porusza. Się zastanawiam, jak zrobić fajnie wyglądającą fałkę pod maską, żeby to było naprawdę, naprawdę estetyczne. Weźmy sobie pistony, bo pistony będą mi potrzebne do tego, żeby zaprezentować tłoki. To jest chyba jedyny w miarę racjonalny sposób na to, żeby to zrobić. I teraz tymi tłokami będziemy poruszali po prostu jakimiś małymi elementami, które będą widoczne. Wiem, że to nie do końca wygląda w ten sposób w silniku, ale chcemy mieć tutaj te elementy mechaniczne, które będą się ruszały. Także zaraz, słuchajcie, będziemy mogli ożywić naszą bestię. Silnik będzie działał jakby na jałowym biegu, więc nie będziemy widzieć tutaj za bardzo jakichś większych zmian czy coś, nie wiem, w sensie, czy rozumiecie. Po prostu on będzie cały czas w tym samym tempie poruszał tymi tłokami, bo to jest jedyny sposób, żeby to zaprezentować jakoś w miarę racjonalnie i żeby to fajnie wyglądało. Także tak, mamy w tym momencie ten front, przód tam jakby lekko zrobiony. Kurde, jak otworzyć maskę z zewnątrz? To jest drobna rzecz, o której nie pomyślałem. Tam jestem w stanie sięgnąć do guzika, tylko jak go wcisnąć? Okej, udało mi się. <laughs> I teraz słuchajcie, tak. Przede wszystkim kolorki, czyli zróbmy sobie to ciemno-szare. I tłoki, które teraz sobie tutaj wybrałem, poustawiajmy tu. Raz, dwa, trzy i cztery. E, czy one będą dobrze się poruszały? Nie, one będą odrobinę za wysoko się poruszały. Czyli muszę postawić je jeszcze jeden, jeden bloczek, jedną kratkę niżej. E, jeśli to uda mi się zrobić jakoś w miarę ładnie, to będziemy mieli fajny, naprawdę w miarę płynny i fajnie wyglądający ruch tych tłoczków. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Osiem tłoków w silniku V osiem. Wszystko się zgadza. I teraz weźmy sobie tylko... E, właśnie, co sobie weźmiemy? Weźmy sobie przede wszystkim... Um, hmm, jak to zrobić? Za pomocą kontrolerów? Kon- za pomocą kontrolerów to będzie takie dość e, nudnawe, bym powiedział. W sensie ten ruch będzie bardzo, bardzo ślamazarny. A ja bym chciał to zrobić, żeby to działało odrobinę szybciej, więc najlepiej byłoby za pomocą repeaterów to zrobić. Ale wtedy nie, bo wtedy będę miał problem z uruchamianiem tego. Wiecie co, zrobimy to za pomocą kontrolera jednego, a drugi wstawimy to tylko w formie atrapy. O, i spoko. I teraz ten jeden kontroler będzie jakby zajmował się wszystkimi tymi tłokami. Czyli teraz weźmy sobie, przyczepmy jeszcze jakieś elementy, bo to muszą być elementy na tych tłokach, które będą się poruszały. Najlepiej byłoby wziąć coś, co będzie takim del- delikatnym cylinderkiem, bo tak właśnie wygląda mniej więcej tłok, tak bym powiedział. O, i możemy poustawiać je sobie tutaj. I zrobimy teraz tak, żeby na przemian jakoś to chodziło.
Dobra, zrobiłem włącznik silnika. <laughs> Zobaczmy, jak nasz silnik będzie działał. Okej, na razie tylko dwa tłoki pracują. Ale dobra, wiecie co, to nawet będzie wystarczająco fajna sprawa. Jak to będzie za szybko się ruszało, to będzie za dużo interferencji w ruchu wykonywało i w ogóle. Nie, nie, no to będzie zdecydowanie fajniejsza opcja. Zróbmy to po prostu tak. I to jest najprostszy sposób, musimy zrobić zero, jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden i zero. I w tym momencie wszystkie te tłoki powinny zacząć pracować tak jak należy. Spójrzcie tylko na to, jak wspaniale to wszystko chodzi. To żyje! It's alive! Tak można powiedzieć. Czyli w tym momencie podepnę sobie jeszcze to tylko do naszego fotela i piątym przyciskiem będziemy uruchamiać sobie pracę silnika, tą, którą będzie widać. Także jest naprawdę, naprawdę spoko. Słuchajcie, jeszcze tylko jedna jakaś drobna rzecz. Myślę, że moglibyśmy jakoś delikatnie tam o sobie to zakryć, albo nie, wiesz, wiecie co, nie będziemy tego zakrywać, zrobimy to po prostu tak. Mamy silnik, który wygląda nawet jak silnik, który nawet pracuje jak silnik. I to jest świetna sprawa, możemy otworzyć sobie maskę, popatrzeć, jak tłoki chodzą. Co prawda one nie powinny tak synchronicznie chodzić symetrycznie, one, tam jest jakiś inny system działania tego, ale to nie ma żadnego znaczenia. Słuchajcie, w ten sposób możemy wyłączyć silnik, możemy sobie otworzyć bagażnik, maskę, wszystko, drzwi jedne, drugie, zamknąć, dodać gazu i zobaczyć, że to jest ostatnia rzecz, która została do poprawy. Napisaliście mi, zio, to wygląda jak w Hill Climb Racing i rzeczywiście ta gra na Androida troszkę przypomina to, że możemy huśtać się w lewo i w prawo troszkę w ten taki dość śmieszny sposób. Także myślę, że musimy poprawić sztywność amortyzatorów, ustawić ją na sześć w każdym z miejsc. Nie sądziłem, że do aż takiego oporu będę musiał dotrzeć, ale dobrze wiedzieć, że jesteśmy w stanie to wszystko uratować. Słuchajcie, nasz pojazd w tym momencie powinien chodzić zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Dalej się ugina ta tylna oś, ale bardzo dobrze, bo to właśnie ma tak wyglądać. Mamy mieć to poczucie tego, że auto ma tak dużo mocy, że aż wgniata je w podłogę w momencie, kiedy dodajemy gazu. Nie? To wygląda całkiem, całkiem spoko. Dobra, wyłączam w tym momencie silnik, niech on sobie tam nie pracuje. Tak zastanawiałem się jeszcze, kurde, nie mamy chyba tyle mocy i auto jest za ciężkie, żeby stanąć na tylnych kołach. Wcześniej, we wcześniejszej wersji, zanim dodałem teraz te wszystkie dodatki, autem dało się spokojnie stanąć na, na tylnych kołach w momencie, kiedy dodawaliśmy gazu, teraz się nie da. No ale mamy nasz pojazd, który można podriftować i można pobawić się dookoła opon. Słuchajcie, pojazd udostępniam dla was, e, będzie dostępny w linku, który znajduje się w opisie filmu. Jeśli ktoś z was jest zainteresowany pograniem, pojeżdżeniem sobie takim pojazdem, jak najbardziej śmiało można sobie spróbować. Jeszcze oczywiście jakieś drobne kosmetyczne poprawki tutaj zrobię. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby napisać wasze pomysły na kolejne odcinki ze Scrap Mechanika. Serię z czerwonym samochodem Muscle Car kończymy w tym momencie. Dzięki wielkie za oglądanie. Poprzednie odcinki macie na ekranie końcowym. Pamiętajcie, żeby zobaczyć też serię Scrap Mechanic Challenge, przy której walczymy już chyba koło dwudziestego etapu. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i cześć.